Jesteśmy na kolejnej rundzie Lean Education w Poznaniu i mam przyjemność nie tylko rozmawiać z uczestnikami, ale też ludźmi, którzy stoją za uczestnikami, czyli nauczycielami, takimi nauczycielami, którym się chce zrobić coś dobrego dla młodzieży. I tutaj jestem z...
Anna Matuszewska, jestem z drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika z oddziałami dwujęzycznymi i międzynarodowymi w Lesznie.
Jaka długa nazwa, ale zaangażowanie jest równie duże, bo mam wrażenie, że drużyna jest zaangażowana, chce coś zrobić, ale to jak to się stało, że w ogóle wylądowałaś w tym projekcie?
Od tego roku mamy klasę, która ma rozszerzony profil biznes i zarządzanie i ta klasa ma w przyszłości mieć maturę związaną z projektami.
Super.
W związku z powyższym już od pierwszego roku mają wprowadzony przedmiot projekty i ja go właśnie prowadzę. Tak się wydarzyło, że trafiłam na projekt Młody Lean Leader i uznałam, że to jest świetny pomysł na to, żeby wprowadzić ich troszeczkę właśnie, jak wygląda zabawa w projekty.
Super, właśnie widziałem, jak rozmawiałem z uczestnikami, to była zabawa, ludzie mówili o relacjach, o tym, że się uczą, ale też budują doświadczenie tak na przyszłość. A co daje to nauczycielowi?
Przede wszystkim rozwija ich umiejętności, czyli odchodzimy od takiej formy wykładowej na zajęciach, tylko faktycznie wchodzą i od razu siadają i pracują w grupach. Dostają zadania, które muszą przełożyć z teorii na praktykę, więc tym samym uczą się bardziej efektywnie.
Super.
Dla nas jest to sama przyjemność, kiedy widzimy, że oni po prostu wchodzą i zaczynają robić swoje.
A co byś powiedziała nauczycielowi, który się zastanawia, żeby wejść w taki projekt, żeby zachęcić młodzież?
Zdecydowanie polecam. To bardzo rozwija przede wszystkim uczniów. Stają się bardzo samodzielni, odpowiedzialni za pewne procesy. Uczą się, ale właśnie przez zabawę, tak? Także te wszystkie wartości związane i zasady związane z lean managementem poznają w bardzo taki przyjazny sposób. No i też właśnie rozwijam tą komunikację interpersonalną przez wartości, jakie ma ten zespół. Także naprawdę serdecznie polecam.
Super. Dziękujemy Ci bardzo za zaangażowanie, bo tak naprawdę to Twoje zaangażowanie będzie powodowało dla tej młodzieży dużo więcej niż czasami my sobie zdajemy sprawę w danym momencie. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo, ale ja chciałam jeszcze podziękować mojej młodzieży, bo gdyby im się nie chciało, to na pewno mi też by się nie chciało.
Dziękujemy młodzieży i szkole, że angażuje się i jak najbardziej opiekunce.
Dziękuję.
Dzięki.